Witajcie widzowie co ja klikam? W kolejnym odcinku z Roblox. I dzisiaj, tak jak chcieliście, będzie odcinek z gry, w której jest poniedziałek, tak? Coś czy coś w tym stylu. Jest poniedziałek i ja bardzo nie chcę iść do szkoły. I chcę powiedzieć ojcu, że jestem chory i nie chcę iść do szkoły. I musimy się słuchać tego, co jest tutaj w prawym środkowym boku. I dobra, pytamy się taty. Tato, jestem chory. Czuję się źle. I tak dalej. I czy możesz zostawić mnie w domu i tak dalej. I zobaczmy. Dobra. Coś w tym stylu. Nie będę wam tego wszystkiego tłumaczyć. 36,5 stopnia. Jest okej. Możesz iść do szkoły. I tak dalej, i tak dalej. Dobra. I idziemy włączyć wszystkie światła w naszym pokoju. Jedno, drugie, trzecie. <clears throat> I idziemy znowu do ojca. Tato, chciałbym zaproponować, że ten termometr się zepsuł. I żebyś znowu mi zmierzył. Okej. Mierzy nam znowuż. I mamy 37. Trochę więcej, ale nic to ci nie zaszkodzi. Coś takiego i ogólnie, że możesz iść dalej do szkoły. O, dobra. Włączamy wszystkie światełka w domu. Tu. Tu. Tutaj jeszcze i tutaj jest. Właśnie. Pamiętałem, widzowie. I potrafię otwierać drzwi. Patrzcie, widzowie. Bo jak wcześniej to robiłam, to nie potrafiłam, ale to jest inny temat. I ktoś mnie zapytał też, czy będą live'y. Otóż będą, ale jeszcze nie teraz. Może w lutym. Tato, wiem, że gry, że mam tą temperaturę i żebyś znowu mi sprawdził. 37,7. Jest wszystko dobrze. Idź zjedź śniadanie i umyj się. Dobry pomysł, tato. Idziemy tak, robimy. Najpierw włączamy kran, żeby nam się napełniło. Bierzemy kubek z czekoladą, wkładamy go tak. Zamaczamy się plusk, mamy plus 2 stopnie. Idziemy tu. Czekamy, aż się to dorobi. Pijemy ciepłą czekoladkę i idziemy do ojca. Tato, znowuż mi sprawdź. I dobra, żebyś mi sprawdził temperaturę. I Zobaczmy, 42 stopnia. To nie jest problem, idź do szkoły, lecz najpierw się ubierz. I idziemy do naszej szafy i ubieramy się w nasze najcieplejsze ciuchy. Ja! Idziemy. Tato, możesz mi założyć... Tak, tak, twoja temperatura, już ojciec wie. Już ojciec <coughs> wie, co ty knujesz. 40,7 stopni. Na serio, to w ogóle się niczym nie różni. Dobra, musimy zamknąć wszystkie okna. Tutaj jest właśnie ogrzewanie, no. Ja tak jeszcze nie potrafię otwierać drzwi. Dobra, tutaj... A nie, muszą być otwarte przecież, żeby był przeciąg. Chociaż w sumie nie, przepraszam, muszą być zamknięte. Przepraszam widzowie, ja nie myślę. Teraz nie my... O, tutaj są okna. Nie myślę teraz obecnie. I ogólnie, jeżeli ktoś miałby... Napiszcie, od ilu stopni wasz mama, tata, rodzice wam by już pozwolili zostać w domu. Nie? Od, tak szczerze, 38 chyba. No, 38. A jak już mam... Tato, sprawdź moją temperaturę. Jeszcze raz. Jakbym miał już 46,7 stopnia, to bym w sumie już nie żył. Ale no dobra, jest wszystko dobrze. Jesteśmy przecież nobami, one mają inną temperaturę. Może trochę wam podgłośnię jednak. O, proszę bardzo, musimy włączyć palnik, odpalić ciepłą wodę, włączyć kranik, włączymy bidet i robimy szczepkę. Dobra. Dobra, chyba tego widzowie nie chcieliście wiedzieć. A może chcecie, chcieliście. Napiszcie mi w komentarzach. Co? Też to coś się stało i tak dalej, i tak dalej. 52,7 stopnia. Idź już. Dobra, idziemy spalić nasze zadanie domowe. A gdzie może być ono? Jasne, że w naszym pokoju. Zbierzemy bardzo ciężkie zadanie. Today's home. Serio, gorszej nazwy nie mogliśmy razu. Dobra. Wkładamy to tu, no i się samo podpala, jasne przecież. Przecież zawsze się to... Okej, ja chciałem tych oczu widzieć. Nieważne. Dobra, już nawet nie musimy nic mówić, po prostu ojciec nam sprzeda. 57,7. Nic się nie dzieje.
Nie róbcie tego żadnym pozorem w domu. Tego, co ja teraz robię. Wkładam, biorę widelec i wkładamy ją do mikrofalówki i BUM! Plus 10 stopni. Coraz więcej rzeczy się pali, ale to już... To wszystko dlatego, żeby nie iść do szkoły. Jeżeli wam się ta gra podoba, to możecie sami w nią zagrać, albo chcecie, żebym zrobił może inne endingi, bo wiem, że są takie. I może być też fajnie. Więc dobra, idziemy sprawdzić. Ogólnie, widzowie, w tygodniu raczej nie będzie odcinków, no chyba że będę miał na zapas, bo w tygodniu niestety nie mogę nagrywać. Dobra, 67,7 stopnia. Wszystko jest ok. Potrzebuję więcej. Muszę spalić autko. Okej, idziemy. Fajny jest ten dźwięk. Buu. Dobra. Teraz podpalamy to swoim pierdkiem. Podpalamy i auto się pali. Ojejku, biedne autko. Plus 30 stopni! Ciepło! Cieplej! Najcieplej. Okej, już jest trochę za ciepło. Co tam jest? Chyba donate, z tego co pamiętam. Donate. Może w kolejnym odcinku damy... Zobaczmy, jaka jest najniżej, żeby być w topce. Cicho bądź. O, można tylko takie, dobra. Dobra, idziemy do domu! Tup, tup, tup! Uff, ale tutaj już jest ciepło, ale dobra. Idziemy do ojca. Tup, tup, tup. A tam nadal jest ta spokojna piosenka. Ba, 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 ba. 97,7. Masz iść do szkoły. Ech. Idź podpal drzewa. A więc idziemy podpalić drzewa. Ha, ha, ha. To już jest lekka przesada, ale dobra. Tap, tap, tap. Patrz. Przecież każdy wie, że tak się stanie. Nie wiem, czy to nie distance mój. Quality fiki, to wszystko przez to miałem takie czerwone w oddali. No właśnie. Już wszystko się rozwiązało. O, nagle się zrobiłem taki czerwony. Tup, tup. Tup, tup, tup. 197,7 stopnia. Nic ci nie jest. Pff, nic ci nie jest. To jest chyba jego złość. Ej, właśnie, to powinno dodać nam temperaturę, co za scam ta gra. <laughs> Idziemy, a zobaczmy, co tutaj jest. Tutaj jest kofa. Double temperatura i pomocny Game Pass to tam akurat nie jest potrzebne, bo wszystko wiemy.
Teraz tak. Modlimy się. O, najmądrzejszy tam Boże. I pojawia się diabeł. Dam, dam. A ten siema. Och, czy możesz zrobić temperaturę 1000? Tysiąca? Iluś tam słońc. Co? Wypełnij ten basen lawą. Okej. Bum. Jej. Okej, bye. I się rozpada. No przecież tak się wychodzi. Efektowne wyjście. 825 stopni to już jest lekka przeginka, ale no cóż, musimy mieć więcej ciepła. To nie jest przeginka i nie róbcie tego nigdy w domu. Niczego, co ja robiłem w tej grze. No, chyba że odkręcenie kaloryfera, zamykanie okien i tak dalej. Ale ale nie w takich sytuacjach, jasne? Dobra, sprawdźmy. 1022,7 stopnia. O mój Boże, to jest gorączka! Na serio, tato? Nie. Wszystko dobrze. Idziemy szukać pomocy w telewizji. Więc włączamy. Wiatrak po co? Nie, lód po co? Nie, straż po co? Nie. Smak! To jest nam potrzebne. A więc dzwonimy pod 3, 2, 1, 4, 5, 6. Dzwonimy. O, a teraz jeszcze ci. Kotek znalazł kropkę. Okej, nie chciałam tego widzieć. Ktoś do mnie dzwoni. Okej. Mr. Dragon musi iść do pracy. A to nie jest jego praca? A potem wrócimy do książki. Dobra. I przylatuje nasz smok z dziećmi. Z dziećmi, tutaj masz dzieci, proszę bardzo. Dobra, podpal. O, no i nareszcie się rozpoczyna palenie. No i to już jest dosłownie palenie domu. Okej. Nie wracają do... To już się cały dom pali już. Plus 2000 stopni, wszystko się pali, widzowie. Cały dom, dach też się pali, cały. Ale my idziemy do oj. No. A, nie mogę wejść w pierwszą osobę. No cóż. <coughs> No w ogóle nic się nie dzieje, ojcie. Co nie? W ogóle nie czujesz, że jest ciepło ci. W ogóle. 3022,5 stopnia. Pff, rozwala się dach. Nic się nie dzieje.
Trzeba zrobić ostatnią rzecz. Trzeba zrobić co najdramatyzniejszą rzecz, jaką tylko można zrobić. Dub, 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 dub. Nie, przechodzenie przez ogień, nie. Musimy wypełnić, wziąć na lasso, czy tam wypełnić, dolać, nie wiem. Nie wiem, co to jest, czy na lasso bierzemy, czy po prostu ropę my tam wlewamy i musimy wlać. Uwaga, dolewamy. Aj, ja nie chcę. Coraz dłużej wypełniamy to, ale chcemy zobaczyć to. Nie chcę iść do... Coraz dłużej, ale my to musimy zrobić. Zrobić ten ending. Pierwszy, najcieplejszy ending. Do szkoły! Trochę za dużo o. Do szkoły to chyba jest przez dwa o. Dwa albo jedno. A jedno i to samo. No i teraz biały ekran. Wszystko się pali. Znaczy nie wiem, 5500 stopni. A ja nie. Aha, cała planeta się pali. Tato, czy możesz sprawdzić moją temperaturę? Tak, pali się cały świat, ale nic. Nadal sprawdź moją temperaturę. 8522,5 stopnia. O, no, jest lekka gorączka. I myślę, że możesz zostać w domu. Yes! Good ending. No i wybuchł świat. Fajnie. Trzy kropki, znak zapytania. No przynajmniej nie poszliśmy do szkoły. Co prawda, to prawda, widzowie. A więc widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, subika i widzimy się w kolejnym odcinku.